Siemaneczko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w B S A z moim bratem.
E, Kaktusok T V.
No i właśnie y, może kogoś to nie interesuje, może ktoś to lubi, ale ja dzisiaj to nagram. Już właśnie zapraszam mojego brata do znajomych. E, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego brata i żebyście dawali łapki w górę i no. I będziemy już przechodzić do filmu.
Weź rosę.
Będziemy grać duo i jeszcze sobie sprawdzę sklep. I wezmę sobie, otworzę skrzynkę. Dobra, nie było skina, było tylko ulepszenie. Więc ja biorę sobie Rosę. Mam mało skinów, ale no trudno. Biorę sobie Rosę. I zagramy jakoś pięć rundek, cztery. Zobaczymy. No okej, no to ja idę na lewo, ty na prawo. E, my gramy, dobra.
Pomocy.
Skąd się tu wzięły ten czaszki ogólnie, bo ja nie wiem. W ogóle ja pomocy, bo no, bo tak.
No wiem, widziałem.
No, jeśli już...
Bully Barley, a oni chcą soja, ja sobie tak strzy...
Ej, no soja mamy, no co?
Nie mamy. Ja ich zaatakowałem.
No i co z tego? No i problem, nie? Z nami się nie zadziera. Jak ktoś chce ze mną pograć w B S A, no to niech pisze swoją nazwę. No to ja no. Znaczy kod, kod swój.
Dołącz... I dołączajcie do klubu Kaktusy Oli.
Um, Surosa.
Nie pchaj się, nie pchaj się, bo zginiesz.
Wiem, nie pcham się, ale czekaj, bo tu jest ten... Ja go biorę, ja go biorę. O, ty go wziąłeś, no.
Ja go wziąłem?
Tak. Nie, ty. Ty go miałeś.
Dobra, nieważne.
Dobra, plus dwa pucharki, bardzo słabo, ale... Niestety. No, ja ogólnie mam siedemset dwadzieścia siedem pucharków.
Ile?
siedemset dwadzieścia siedem, siedemset dwadzieścia siedem. Tak. No tak.
Dobrze. Chodź tu na dół.
Idziemy na dół, bo tam są goście. Dobra. Mhm.
Chodź na tych bamboszy.
A gdzie oni są? Okej, tutaj.
Nie wiem, tu są jakieś klosze, bombosze.
Tu jest Brock.
Ty, bo tam jest Frank ogólnie, nie?
Ale ogólnie tutaj jest, e, jak on się nazywa?
Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Nie pchaj się, uciekaj.
Uciekam, no.
Kurde, uciekaj, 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 uciekaj.
Kurde, nie mogę!
To po co się na niego pchasz?
Nie pcham się. Nie.
Dobra.
Ogólnie jak pod tym film będzie pięć, trzy łapki w górę, to e, pójdę <laughs> sobie do sklepu w piżamie. Nie wiem, nie wiem co kupię, ale będę musiała coś kupić w piżamce, więc bardzo prestiżowo. Nie, bo, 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 bo. Ogólnie to e, dziękuję White, e, White Love, bo zrobiła mi e, tego, e, jak to się nazywa?
Uciekamy, uciekamy. Nie, ten.
Nie, e, nie miniaturkę, tylko intro mi zrobiła.
Nie, nie, intro.
Dziękuję, bo jest no całkiem ładne. E, no. Musimy pójść na jakiś typów, bo ja mam to.
Tam jest poko za nami jak coś.
Pokoloko, pokoloko, pokoloko. Kurde, akurat mi się skończyło, fajnie. Naprawdę ekstra. Nie polecam. Pokoloko, poko. Ja to, ja to, ja to, ja to biorę, ja to biorę, ja to biorę.
Okej.
Ta, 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 ta.
Okay. Nice.
Ta, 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 ra, para, param, pam, a, ta, ra, ta, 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 ta. O nie. I zapraszam ogólnie na mojego TikToka em, e, C podłoga Eliza podłoga Z.
Nie zginę, zginę.
Zapraszam. I co, i co, i co?
Dobra, nice.
Nice, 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 nice. Tutaj gra to... Dobra.
Idę ci pomóc.
Ale mi nie trzeba pomagać, bo ja mam coś takie...
Mam nie jakieś te pietruszki zaatakowały.
A pietruszki, pietruszki. Dobra, jednak będą trzy albo cztery rundy, bo pięć mi się nie chce aż grać, więc będą trzy albo cztery rundy. Mhm, teraz będzie Frank i...
Jak Changus.
i ułomniak.
I Tik.
Ułomniak. Ułomniak, ułomniak. Okej, załatwiłam ułomniaka.
Easy, easy.
Nie lubię takiego tego skina. Dobra, więc mamy wina, fajnie.
To ja po tej rundzie będę miał cztery tysiące trzysta.
Zależy, ile będziemy mieć pucharków.
Musimy mieć przynajmniej trzecie miejsce. Uciekamy. Jezu, jak tu się rzucili.
Kurde, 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 kurde.
To było niezłe.
I co, będziesz miał czterysta. Ale beka z tego. Dobra, to jest już ostatnia runda.
A ile minut?
siedem i siedem. E, no. E,
Teraz pewnie przegramy.
znowu pewnie.
Przynajmniej musimy zdobyć pierwsze miejsce.
Przynajmniej.
Nie,
Okej, jeden kill. W ogóle jak macie jakieś fajne pomysły na filmiki, no to możecie wpisać w komentarzu, bo ja też mam mało pomysłów na filmy, więc
nie, nie, uciekaj, uciekaj.
wiem, mówiłeś mi tak jak zawsze, ale trudno. Dobra, trzymaj do trzeciego miejsca, please. Bo nie chcę znowu przegrać.
Czekaj, ja tą pietruszkę muszę wyjaśnić.
Chcę mieć przynajmniej dwa, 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 dwa pucharki.
Mi pięć wystarczy.
Mi wystarczy dwa.
Ja muszę mieć pięć.
Ja muszę mieć przynajmniej trzecie miejsce. Pietruszko, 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 Pietruszko.
Pietruszko.
Pietruszka.
Co?
Ale Pietrucha.
Dobra, dawaj może jeszcze jedną rundkę.
Nie.
Dawaj. Ostatnia.
Dobra, ostatnia rundka, ale już to będzie trwać dziesięć minut.
Trudno.
<laughs> Nie wiem, komu będzie tego oglądać.
A w następnym odcinku otworzymy Megaboxa.
Nie. Właśnie wpadać do mojego brata, bo tam będzie odcinek ze mną. E, I bardzo fajny odcineczek.
I to zaraz.
Też w Brawl Stars. Właśnie. I za niedługo... No i już nie mamy. <laughs> Dobra, graj, graj, szybko, szybko, szybko. Okej.
Także jakiś farta nie było.
Okay. <laughs> No dobra, no to nie wiem, ile straciłam, a ile wygrałam. Dobra, mam zno- y, jak na początku graliśmy, miałam siedemset dwadzieścia pięć i teraz mam tyle samo, więc nic nie zdobyłam i nic nie straciłam, więc em, do zobaczenia w następnym odcinku i pa!